Cześć, witam. Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie, kolejne wydanie piwnych okazji. Zaczynamy od niemieckiej sieci Aldi, gdzie od pierwszego sierpnia dostępne będzie nowe piwo z browarów łódzkich, czyli Tygrys. Tygrys jest to jasne piwo ekstra mocne, osiem i pół procent alkoholu, trzynaście przecinek dziewięć procent ekstraktu. Wszystko to w cenie złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. Od pierwszego sierpnia w Aldim można szukać tego właśnie piwa z browarów łódzkich. Dwuwarowy sposób warzenia, nie wiem co to do końca oznacza, ale takie piwo w Aldim się pojawiło, więc można go tam szukać. Teraz przechodzimy do Lidla, kolejna niemiecka sieć. Tutaj oferta od trzeciego do dziewiątego sierpnia w ramach tygodnia azjatyckiego browarnia Lidla, Tsingtao i Chang. Tsingtao lager z Chin, Chang lager z Tajlandii. Oba w cenie dwa czterdzieści dziewięć. Są to dość okazyjne ceny, niskie ceny, dlatego że w innych marketach, w innych sklepach te piwa też się czasami pojawiają i z reguły kosztują więcej, aczkolwiek tym razem browarnia Lidla nas nie rozpieszcza szczególnie. Okej, tyle Lidl. Teraz przechodzimy do Żabki. W Żabce piwa z browaru Fortuna, dwie butelki w cenie sześciu złotych plus kaucję za butelki zwrotne. Z tym również musimy się liczyć w przypadku tej oferty. Dalej mamy piwo Karmi, dwie butelki zero przecinek cztery litra w cenie pięciu złotych, jeżeli ktoś lubi. Książęce, ciemne, łagodne, złote pszeniczne, czerwony lager. Tutaj trzy butelki w cenie dziewięciu złotych, plus oczywiście musimy liczyć się z kaucją za butelki zwrotne. Idziemy dalej, tutaj Okocim, tu Okocim, Kozel. Kozel, dwie butelki w cenie siedmiu złotych i pięćdziesięciu groszy. To jest również oferta w Żabce, czyli czeskie lagery. Piwo Łomża Eksport, dwie butelki powiększone zero przecinek sześćdziesiąt sześć litra w cenie sześciu złotych właśnie za dwie butelki, czyli taka opcja dość budżetowa na grilla, a tu jeszcze bardziej budżetowo, bo piwo Herman Müller za złoty pięćdziesiąt dziewięć puszka, jest to piwo z Wampura, jasny lager, swego czasu próbowałem, dało się to wypić, nie wiem jak smakuje dzisiaj, być może już inaczej, można się przekonać idąc do Żabki.
Piwo Budweiser Budvar, dwie butelki w cenie sześciu złotych, to również jest tutaj żabkowa czeska propozycja. Piwo Kaltenbacher Pils, dwie puszki półlitrowe w cenie czterech złotych, to jest lager jasny niemiecki robiony dla Żabki, już od pewnego czasu dostępny. Harnaś nas nie interesuje, Kasztelan nie, Tyskie nas nie interesuje, Warka też nie, ale interesuje nas Bojan Toporek. Bojan Toporek z browaru Bojanowo w cenie trzy czterdzieści dziewięć plus kaucja za butelkę zwrotną, czyli lager chmielony między innymi odmianą Cascade z Bojanowa w Żabce dostępny również. I to byłoby w zasadzie tyle, jeśli chodzi o ofertę Żabki. To właśnie Żabka, a teraz przechodzimy do Carrefoura. Oferta od dwudziestego dziewiątego lipca do dziesiątego sierpnia. Zobaczmy, co tym razem Carrefour dla nas przygotował, jeśli chodzi o piwa. Oferta drugi pięćdziesiąt procent taniej. I tutaj mamy piwo Cornelius, różne rodzaje Corneliusa w cenie cztery piętnaście za pierwszą butelkę, a za drugą butelkę zapłacimy dwa złote i osiem groszy. Tak samo w przypadku Starowara. Starowar trzy dwadzieścia dziewięć za pierwszą butelkę i złoty siedemdziesiąt pięć za drugą butelkę. Tak to wygląda, jeśli chodzi o ofertę drugi pięćdziesiąt procent taniej w Carrefourze, ale nie jest to wszystko, co Carrefour nam przygotował, jeśli chodzi o kwestie związane z piwem. I za moment już to widzimy. Piwo Obołoń, różne rodzaje obołonia ukraińskiego w cenie trzy złote czterdzieści dziewięć groszy. Następnie piwo Holandia, czyli holenderski lager w cenie trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za butelkę. Piwo E B dla miłośników lat dziewięćdziesiątych, czteropak, cztery puszki w cenie dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a obok uśmiecha się do nas Lwówek, Lwówek, browar w Lwówku Śląskim. Tutaj mamy piwa ratuszowe, książęce i malinowe w cenie dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za butelkę plus kaucja oczywiście za butelkę zwrotną. A na samym końcu, na samym dole mamy piwo husarskie. To jest mocny lager w butelce P E T w cenie dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Podejrzewam, że jest to piwo z browarów łódzkich, być może nawet to samo co sarmackie, które jak wiemy jest dostępne w Biedronce. I teraz to, co nas interesuje najbardziej. Od trzydziestego lipca do piątego sierpnia Tesco. Tesco piwa Kraft, tym razem główną rolę odgrywa rzemieślniczy browar Raduga.
Co my tutaj mamy? Najnowsze piwo z Radugi African Queen, czyli American Pale Ale w cenie sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Zaraz za nim Lost Weekend, czyli bardzo udane Rye India Black Ale w cenie osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Następnie odświeżona warka, odświeżona wersja piwa Metropolis, to było pierwsze piwo z browaru Raduga, India Pale Ale w cenie osiem dziewięćdziesiąt dziewięć z nową etykietą. Piwo Some Like It Hot, czyli American Wheat z dodatkiem trawy cytrynowej za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Piwo Apartment American I P A w cenie sześć dziewięćdziesiąt dziewięć i Naked City, czyli Belgian I P A na belgijskich drożdżach w cenie siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Niektóre ceny całkiem atrakcyjne, niektóre bardzo zbliżone do tego, co możemy spotkać na co dzień w sklepach specjalistycznych, ale najważniejsze, że browar Raduga, więc kolejny browar rzemieślniczy, pojawia się w Tesco i swoją obecność całkiem mocno zaznacza interesującymi, udanymi piwami. Okej, idziemy dalej, bo to nie jest koniec oferty Tesco tym razem. Staropramen niefiltrowany w cenie trzy pięćdziesiąt dziewięć. Paulanery, dwie wersje, jasna i ciemna. Pszenice oczywiście w cenie trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Zlaty Bażant również jasny i ciemny w cenie trzy pięćdziesiąt dziewięć. Budweiser jasny i ciemny w cenie dwa dziewięćdziesiąt dziewięć i Corona Extra w cenie trzy czterdzieści dziewięć, kultowy meksykański lager. To również czeka na nas w Tesco, ale przede wszystkim oczywiście interesuje nas browar Raduga. To jest najbardziej tutaj interesująca rzecz. A skoro jesteśmy przy piwnych ofertach, chciałbym Wam polecić stronę w w w kropka piwne info kropka p l, na której Marcin Kachel regularnie również zamieszcza informacje na temat promocji sklepowych. Czasami e, informuje o tym, o czym ja informuję, a czasami e, o tym, e, o czym akurat ja nie powiedziałem. W każdym razie e, stronę gorąco polecam, jest regularnie aktualizowana e, i wiele ciekawych informacji, nie tylko dotyczących promocji piwnych, można na niej znaleźć. piwne info kropka p l. Pozdrawiam i pozdrawiam, polecam i pozdrawiam Marcina Kachela. Ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę, życzę tradycyjnie udanych zakupów. Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Koniec kolejnego wydania Piwnych Okazji. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło, cześć.